Cześć, witam Was serdecznie. Tak jak w tytule widać, konwersja do uzi wreszcie jest. Niektórzy czekali na nią ze 2 lata przynajmniej. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że były pewne zmiany w tych projektach. Mądre zmiany, bym powiedział, czyli od razu może zacznę już troszeczkę pokazywać. Zastąpiliśmy szyny Picatinny, które tutaj warto jest generalnie dodać, po to jakby ktoś chciał mieć jakąś latarkę, czy jakiś swój chwyt, czy cokolwiek do tego uzi. Zastąpiliśmy je M-lockiem. I zrobienie M-locku z druku 3D nie jest takie proste, żeby on wytrzymywał, natomiast ostatecznie udało się zrobić coś takiego, że on wytrzymuje na tyle duże obciążenia, że jak założyłem największy, taki najbardziej toporny, prosty, pod kątem 90 stopni odstający chwyt i próbowałem to wyłamać, to się nie dało. Natomiast w prototypach się dało, także to nie jest tak, że słabo się starałem, tylko po prostu przyrost wytrzymałości był na tyle duży, po dosyć ciekawych zmianach projektowych, że wytrzymuje wyłamywanie chwytu prostego. Więc wydaje mi się, że wytrzyma generalnie wszystko, co jest w granicach normalnego, rozsądnego użytkowania. I teraz tak. W wersji do uzi, czyli do tego pistoletu maszynowego największego z całej rodziny, mamy w tej chwili w ofercie wersję tylko taką długą, niską. Ona pracuje z tłumikiem, tak jak widać to, co ja trzymam, i pracuje też sobie spokojnie, bez żadnego problemu najmniejszego, bez tłumika. Wtedy uzi wygląda troszeczkę dziwnie, ale lufa dalej wystaje z konwersji, tak jak widać na zdjęciu, i jak najbardziej jest to cały czas funkcjonalne do użycia. Nie ma żadnych problemów takich, że z lufy coś tam wylatuje, jakieś tam ciepłe gazy i nam stopią ten przód konwersji. Nie ma żadnych problemów z tym. Pod pas nośny dalej mamy miejsce, także nie trzeba się martwić o to, co tutaj się dzieje. No i teraz tłumaczę najważniejszą koncepcję z tego, którą widać z daleka. Dlaczego kolimator jest z przodu? Kolimator jest z przodu przede wszystkim ze względu na to, że gdyby był gdzieś nad komorą zamkową, nad pokrywą, to albo mielibyśmy tutaj utrudniony dostęp, czyli po prostu nie dałoby się za bardzo obsługiwać w taki swobodny sposób, bym powiedział, broni, czyli mielibyśmy jakieś tutaj konflikty, albo trzeba go umieścić wysoko gdzieś tutaj u góry, albo w wersjach takich, gdzie na uzi są kolimatory i jest on umieszczony tutaj, trzeba po prostu wiercić pokrywę, no i mieć nadzieję na to, że ta pokrywa nie lata, tak jak w większości tych pistoletów, na lewo, prawo, i po prostu będzie trzymał nam ten punkt przystrzelania, który sobie ustaliliśmy. Natomiast tutaj tego problemu nie ma, to jest raz. I druga sprawa, taka moja już bym powiedział ambicjonalna. Tak długo kombinowałem, aż wykombinowałem, żeby udało się utrzymać możliwość strzelania z przyrządów mechanicznych przez kolimator w dalszym ciągu i użycia kolimatora jednocześnie. Jak to się w tej chwili sprawdza? Muszkę po oczywiście spojrzeniu przez przeziernik, zgraniu przyrządów, widać na samym dole pola widzenia kolimatora, czyli muszka wystaje tylko troszeczkę nad obudowę. Oczywiście jak dobierzecie niski kolimator, bo jak będzie za wysoki, no to tam się nie uda. No to jest kwestia jakby już dopasowania czegoś tam. Czyli muszka wystaje troszeczkę. Trzeba po prostu sobie cel złapać gdzieś tam w tym obszarze widzenia kolimatora i na dole będą przyrządy mechaniczne zgrane, czyli to jest jakby całkiem normalnie zdatne do wykorzystania, tak? To nie jest jakiś tam ogranicznik. Powiedziałbym, że na przykład w porównaniu do fabrycznych przyrządów mechanicznych pompiczki, które działały gorzej niż to razem z kolimatorem, nie ma naprawdę na co narzekać. Natomiast jeżeli chodzi o wykorzystanie kolimatora, nie wszyscy wiedzą, jak on działa, bo większość uczy się od Amerykanów, którzy za mądrzy nie są. Nie trzeba patrzeć przez zgrane przyrządy mechaniczne i na czubku muszki mieć kropkę i dopiero wtedy strzelać. Można strzelać patrząc nad przeziernikiem spokojnie i całe pole widzenia kolimatora, wszystko to, co się mieści w obudowie, jest do wykorzystania i przyrządy mechaniczne w ogóle nie wchodzą w to pole i dalej widać kropkę na środku i dalej można nią strzelać i trafiać. Dlaczego? Dlatego, że kolimator właśnie w ten sposób działa. Jak widzisz kropkę, to znaczy, że jesteś wycelowany. Chyba że będzie jakiś błąd paralaksy, ale one są z reguły nie aż takie bardzo duże. Gdyby ktoś zobaczył, jak jest ukształtowane szkło w kolimatorze, to ono jest takie jakby troszkę wycinek sfery, dlatego można z różnych kątów tą kropkę zobaczyć na celu i tam dalej będziecie trafiać. Tak to właśnie funkcjonuje i bazując na tym udało się właśnie z tą konwersją osiągnąć to, że nad przyrządami mechanicznymi można patrzeć, widzieć całe pole kolimatora, także przyrządy mechaniczne w nim nie są, kropkę na środku i dalej to trafia w cel, tam gdzie jest przystrzelany kolimator, a dodatkowo dzięki temu, że nie jest wysoko nad lufą, to nie będzie bardzo dużych zmian przy zmianie dystansu, zwłaszcza między bardzo krótkim a jakimś tam średnim. Tyle jeśli chodzi o UZI. To, co mógłbym tu jeszcze dodać, zanim zapomnę, konwersja jest montowana nie na śruby oryginalne, dlatego że te śruby są takie, bym powiedział, dosyć luźne, tylko na kołki rozprężne, czyli po zdjęciu okładzin konwersję nasuwa się od przodu, wkłada się kołki rozprężne, trzeba je tam sobie jakimś pobijakiem wbić, tak żeby się ustawiły na środku. Trzyma się bardzo dobrze. Mieliśmy w czasie różnych testów i w czasie niedoszłej premiery poprzedniej wersji tej konwersji, bo o mały włos by tak właśnie było, że była wersja z szynami Picatinny, ale ostatecznie nie była wdrożona, natomiast mieliśmy już pewne nagrania i do jednego nagrania musieliśmy tą konwersję zdjąć, założyć inną, a potem cofnąć się i założyć znowu tą pierwszą, na której kolimator był cały czas nieruszany. I jak ją założyliśmy z powrotem, to on strzelał dokładnie w to samo miejsce, czyli powtarzalność i w ogóle spasowanie tej konwersji i sposób utrzymania na broni jest na tyle dobry, że bez problemów nawet po zdjęciu i założeniu będzie praktycznie strzelało w ten sam punkt, co oczywiście nie jest celem samym w sobie, tylko świadczy o tym, że ona jest bardzo dobrze spasowana i się trzyma. Trzyma się zawsze w tym samym miejscu, także nie ma obaw o to, że założycie konwersję i z takiego skupienia zrobi się takie, bo konwersja gdzieś tam lata. Nie lata, jest ok. No i jeżeli ktoś by się martwił o to, jak na przykład taki tłumik rozkręcić, bo tam jest blokada nad lufą, to tutaj w konwersji jest taki specjalny wystający elemencik. Jak go tutaj wciskamy, obojętnie czym, jakimś tam imbusikiem, o, wystarczy tyle, zwolnienie blokady i wykręcamy sobie na przykład tłumik. Jeżeli tłumika nie ma, to nie ma też tego problemu. Cała reszta działa tak jak normalnie. Jeżeli chodzi o to, co tutaj jest jeszcze obok M-locku, czyli tą powierzchnię taką, którą widać antypoślizgową, ona też jest tak zrobiona, żeby było w miarę wygodniej, żeby się troszkę mniej ślizgało niż ten oryginalny zestaw okładzin. I dzięki temu, że one są wydłużone i mają taki kształt nie przekrój koła, tylko taki jajowaty, to się bardzo wygodnie trzyma. Także szczerze polecam. No, namęczyłem się nad tym dosyć długo, dlatego że chciałem mieć dobre dla siebie, właśnie też między innymi po to, żeby z tłumikiem działało. I naprawdę wyszło dobre. Teraz tak, to było uzi. Co z mini uzi? Mini uzi to jest prawdopodobnie najfajniejsza wersja z całej tej rodziny. Natomiast to, co na niej widzicie w tej chwili, to jest inna konwersja, jeśli chodzi o koncepcję, niż ta, co przed chwilą. Ale żeby nikomu nie było smutno, to do mini uzi też jest taka jak tamta. I ona robi dokładnie to samo, czyli da się używać przyrządów mechanicznych i przyrządów właśnie jakichś tam optoelektronicznych kolimatorów naraz i nie przeszkadzają sobie. Natomiast do mini uzi jest też taka wersja, gdyby ktoś chciał, żeby to uzi było dalej mini, takie faktycznie mini mini, albo bałby się, że coś tam będzie po prostu się zasłaniać, albo będzie niewygodnie, albo coś z jakiegoś powodu po prostu chciałby mieć to zorganizowane w taki sposób, żeby kolimator był gdzieś indziej, no to jedyna opcja to jest właśnie zrobienie czegoś takiego, czyli wyrzucenie kolimatora ponad przyrządy mechaniczne, ponad osłonę muszki konkretnie, tak żeby tutaj mieć jeszcze miejsce na przeładowanie, żeby nie było jakiegoś konfliktu po prostu, że nam tutaj brakuje miejsca czy czegoś takiego. No i żeby tu nie trzeba było robić jakichś stelaży i opierać się na częściach, które są po prostu ruchome i nie dają tej stabilności. Więc koncepcja samej tej konwersji to jest minimalizm. Tak jak widać, tutaj już nie dawaliśmy M-locka po to, żeby ograniczyć właśnie rozmiary. Jest powierzchnia antypoślizgowa, która jest dużo fajniejsza niż to, co było w oryginale. I teraz montaż jest troszeczkę trudniejszy, bo tutaj nie wystarczy nasunąć i wbić kołki.
Trzeba wyjąć to strzemiączko do pasa nośnego. Żeby je wyjąć, to trzeba troszkę pokombinować. Zaraz pokażę, jak to się robi. Natomiast sama jakby koncepcja użycia jest prosta, dlatego że przyrządy mechaniczne dalej działają normalnie pod spodem, a kolimator jest u góry. Jaki jest problem z tymi konwersjami? Wiadomo, że to jest trochę mniej wygodnie, jeśli chodzi o wykorzystanie tej szczątkowej kolby. Już mogę się oprzeć dołem szczęki, ale jakbym się chciał oprzeć normalnie, to nie będzie mi to po prostu działało z kolimatorem położonym aż tak wysoko. No i w związku z tym, że będzie wysoko zamontowany, to będą też dosyć różne punkty trafienia, jeśli chodzi o zmianę dystansu, zwłaszcza między krótkim a średnim. Także trzeba sobie po prostu wtedy wiedzieć, jak tego użyć, jaki jest tam przewyższenie punktu trafienia od punktu celowania. Generalnie powiedziałbym szczerze, że gdybym miał wybrać, to ja wolę tą niską. Jak to się zakłada? Żeby założyć konwersję do mini UZI, to najpierw trzeba oczywiście zdjąć oryginalne okładki chwytu, które są już zdjęte. Tam wystarczy odkręcić śruby, każdy to rozumie. I teraz tak, żeby przystąpić do dalszej części, po pierwsze trzeba odkręcić lufę, czyli sobie wciskamy blokadę, zdejmujemy nakrętkę. Można zdjąć całkiem, będzie mniej przeszkadzało. Tu już pokrywa jest zdjęta. To jest następny jakby krok. I po zdjęciu pokrywy musicie znaleźć drugą stronę tej blokady nakrętki lufy i ją wcisnąć. Wcisnąć ją po prostu w dół i wysunąć do przodu. Jeżeli ona jest w miarę w dobrym stanie, to można to zrobić nawet paluchem. Tak jak widać tutaj, jak się wciśnie w dół i ona wychodzi. To, co wciskaliście, to jest ten sprężynujący występ, taki, który blokuje nam całą tą blokadę przed wyskoczeniem ze szkieletu. I tutaj po prostu trzeba docisnąć go mocno w dół, tak żeby mógł sobie do przodu wyjść. Czyli pokazuję jeszcze raz, jak tutaj uda mi się wcisnąć blokadę i wyjąć zatrzask nakrętki, to całe to strzemiączko jest uwolnione. Tak jak widać, to jest podcięcie, które współpracuje z nim i w tym momencie jesteśmy gotowi do założenia konwersji. W tym momencie konwersję po prostu nasuwamy od przodu do samego końca, tak żeby nam się zgrały otwory i tutaj, żeby też można było to strzemiączko z powrotem włożyć. Następnie umieszczamy w otworach kołki rozprężne, wbijamy je tak, żeby były na środku. Nie będę tego teraz robił, bo chcę Wam też pokazać, jak to potem rozmontować. Natomiast dalszym krokiem po wbiciu kołków to jest oczywiście założenie lufy. Można to zrobić w tej kolejności albo w innej. Generalnie chodzi o to, żeby nie zapomnieć o tym uchu do paska, które powinno być albo z tej strony, albo z tamtej strony, jak tam komu jest wygodnie.
Od strony montażu jest dużo wygodniej, bo wystarczy to uszko utrzymać na takiej wysokości, żeby nam blokada wskoczyła. Jak nam nie wychodzi ucho ani w jedną, ani w drugą stronę, to znaczy, że jest po prostu dobrze i możemy dokręcić lufę nakrętką. Blokada sobie działa, jest ok. I ostatnia rzecz, założenie pokrywy. Konwersja jest tak zaprojektowana, żeby ta pokrywa mogła być zdejmowana i zakładana w momencie, kiedy konwersja jest na pistolecie. I gdybyście chcieli tą konwersję z jakiegoś powodu zdjąć, należy po prostu zrobić to samo wszystko w odwrotnej kolejności, czyli zdjąć pokrywę, odblokować nakrętkę, można wyjąć lufę. Tak jak wcześniej, od środka wcisnąć tą blokadę i ją wyjąć, wyjąć to ucho do paska, wybić kołki i po prostu zsunąć konwersję do przodu i gotowe. Jeżeli ktoś jest zdecydowany, żeby sobie taką konwersję nabyć, to one są już dostępne w sprzedaży na sklepie. Jeżeli Was zastanawia troszeczkę, jak będzie to wyglądało wizualnie, to w tej chwili albo czarny mat, czyli nie taki brzydki, świecący jak ten, nie wiem, czy to widać, tu jest tylko pokazana szyna Picatinny, po to, żebyście wiedzieli, że M-LOK działa, tylko bardziej właśnie coś takiego jak tutaj, czyli matowy czarny. Są też dostępne kolory brzydko piaskowe, takie brudne, tak jak ja wyglądam, zielony i taki bardziej jeszcze ziemisty, także jak ktoś chce mieć w kolorze bardziej jakimś tam kamuflującym, to też można jedną i drugą wersję. Natomiast prawdopodobnie będzie taka szansa, że będzie trzeba troszeczkę na te wersje kolorystyczne poczekać, dlatego że najwięcej z doświadczenia wiemy, że nam schodzi wszystkich rzeczy czarnych z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego. I stany magazynowe po prostu mogą nie obejmować tych wersji kolorystycznych, a konwersja do UZI, uwierzcie mi albo nie, ale jest bardzo ciężka w produkcji pod względem nakładu godzin roboczych. Natomiast jeżeli chodzi o wersję mini, to po prostu stany magazynowe są ograniczone, dlatego że tej wersji pistoletu jest troszeczkę mniej na rynku, więc niczym się nie przejmować, wchodzić na sklep, zamawiać, kupować, jeżeli ktoś chce, a jeżeli ktoś by chciał jakąś wersję specjalną, to ewentualnie pytać i też wszystko jest dostępne.